Kiedy wjeżdża niezły sampel, bawię się życiem w internecie. Kiedy wjeżdża niezły sampel, ubliżam znów swojej potrzebie. Kiedy wjeżdża niezły sampel, daję się pożreć swej pokusie. Kiedy wjeżdża niezły sampel, moja baby bierze srogiego bucha. Przerosła nas ta tempa kapucha. Pokusa silniejsza od myślenia, z bonga biorę bucha. A jak masz jakiś problem, to z nami zabuchaj. Bawię się, jakbym siedział w przeręblu. Jak brakuje nam staffu, to idziemy se na Carrefour. Ksany wszystkie wyprzedane, wbijam w to chuj. Nie będę mieć siana, no to wbijam w to chuj. Kiedy wjeżdża niezły sampel, bawię się życiem w internecie. Kiedy wjeżdża niezły sampel, ubliżam znów swojej potrzebie. Kiedy wjeżdża niezły sampel, daję się pożreć swej pokusie. Kiedy wjeżdża niezły sampel, moja baby bierze srogiego bucha. Przerosła nas ta tempa kapucha. Pokusa silniejsza od myślenia, z bonga biorę bucha. A jak masz jakiś problem, to z nami zabuchaj. To z nami zabuchaj. To z nami zabuchaj.
Rób salto, Kiemon! To home! Ale urwał! Ale to było dobre!
Orzeł, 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 orzeł.
Pierdalaj.
Ty się upieczesz czy wypeczę?
Kurwa i pan Paweł, no kurwa, jedziemy mo. Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje! O, masz przejebane!